Niunia tam na tatusia czeka, no i boję się, żeby mi jej ktoś nie cap carapcą, bo zapomniałem łańcucha. No ale w Monako nie rąbią. No, zobaczymy. Ogólnie to słuchaj, to stanąłem przed sklepem Eurospin, bo w końcu coś znalazłem otwartego, muszę sobie kupić trochę wody mineralnej, bo mi się pić chce jak ła. I jeszcze trochę, słuchaj, ta autostrada tutaj, a mi zostało... Sorry. Coś mi się tam przyhaczyło. Ogólnie to już zachód słońca praktycznie idzie. No, na słońce nastawiać kamery nie będę. Ale zobaczcie, jak tę autostradkę porobili ciekawo. Na takich palikach. Bestia zawieszona jedzie. Kurde, tą wycieraczkę już miałem, kurde, na wzięciu w Rzymie i zapomniałem, żeby tam podjechać, tą wycieraczkę wykręcić i sobie przykręcić. Słuchaj, ta znalazłem takiego trupa, co tak stał. No i nikt go nie używał, więc powinienem sobie taką wycieraczkę wziąć, bo mi się ona po prostu należy, jak psu kość. No ale skleroza to skleroza, słuchaj ta. Tak było, tak bywa. Dobra, muszę wziąć tej wody trochę, bo tak mi się pić chce, że łosynowo. Ale powiem wam, że słuchaj ta, takie czekoladki to bym sobie wziął, kurde, bym się trochę podelektował. Sklep fajnie zaopatrzony, wam powiem. Albo te czekoladki, one tak nie za bardzo tych lubię. Te wolę bardziej.
Dal cinque dicembre siamo aperti anche a Tre Basiliche, via Draganziolo quindici.
Te są lepsze. I chyba sobie te czekoladki wezmę, wiecie?
Qui puoi trovare i reparti di ortofrutta, macelleria.
Dobra, nie patyczkuję się w tancu, słuchaj ta. Dzięki Eurospin. Dałem ci zarobić. Zachód słońca. I sześć wód mineralnych. Aqua Frizzante. Pamiętajcie, gazowana woda mineralna w Italii się nazywa Aqua Frizzante. Hehe, gąsior się pojawił, słuchaj, ta znowu. Sześć wód kupiłem mineralnych. Kole. Muszę się trochę odchamić, słuchaj ta. I zregenerować. I przemyśleć temat, słuchaj ta, jak się wbić na autobanę. I pocisnąć gdzieś do samej Genowy. Aż Genowy to już sobie będę wybrzeżem jechał. Wiecie, tam już się za ten zatrzymałem jakieś tego vloga kolejnego wgram w neta. Bo wie ta, jest Wi-Fi, nie? Ja nie mówię, że Wi-Fi nie ma. Ale po prostu słabe te Wi-Fi. Wczoraj jeździłem. Są takie te C P N-y Q, Q osiem, one się nazywają. Tam jest wszędzie praktycznie Wi-Fi. No ale weź tam się zarejestruj, to już w ogóle porażka. Nie wiem, czy oni nie chcą od ciebie maila, żeby ci coś z tego maila robić, czy coś. Także słuchaj ta, gdziekolwiek się będziecie logowali w Italii, załóżcie sobie maila, bo wszędzie potrzebują maila, wszędzie chcą maila. E, praktycznie we wszystkich Wi-Fi, chyba oprócz tylko McDonalda. I, i weź ta, jak będziecie, to sobie zróbcie lewego po prostu maila.
I się na tego maila logujcie, po prostu nie dawajcie swoich prywatnych e-maili, niczego, co macie tam w środku ciekawego, wiecie, no bo różne rzeczy tam macie, żeby ktoś czasami nie chciał sobie takiego maila zobaczyć, co tam jest w środku, bo no bo nawet nie wiesz, że akceptujesz, że akceptujesz to, że ktoś ma wgląd do twojego maila, także słuchaj, ta uważajcie na to, żeby się potem nie okazało, że przyjedziecie i, i jakieś dziwne akcje ci się będą działy, na przykład z aplikacją bankową, nie? Także no tak by to wyglądało z tej strony, słuchaj, ta. Ja obmyślam temat, muszę w końcu na tą myjkę wjechać, ten auto trochę opłukać, albo w tym Monako to zrobić, nie wiem, już nie wiem, po prostu już mam, słuchaj, ta, taki bajzel w głowie, <laughs> słuchaj, ta, że, że nie wiem, co robić. Ja sobie oczywiście kole popijam, śmigam w bluzie, bo ciepło, no ale już wieczór, to już będzie chłodno, ale w samochodzie to normalnie jest ok. Co, telefoniki ładuję. Eee, robimy kolejnego floczka. Ten floczek to już oczywiście, to już w Monako będziecie widzieli. I tam. Potem może Niceję, może Cannes, zobaczymy. Zobaczymy, może jakiegoś Sylwestra czy coś. No ja już tak nie będę bardziej skupiony na to, żeby nagrywać cokolwiek. Po prostu już tyle wystarczy, wydaje mi się, tych vlogów, nie? Także siemandero, Elo trzy dwa zero na rejonie, jadę dalej, yo! A co to, słuchaj, ta? Pastuszek? Pastuszek i jego kebaby przebiegły mi teraz przez ulicę, za późno włączyłem. No ale co, wyjechałem już z Eurospina i jadę, słuchaj, ta, to i taka niespodzianka, ale mi się włączyło na ostatni moment. I jakie, słuchaj, ta psy matresowane, no te któreś tam odbiega, to od razu jazda, dawaj go. Dawaj go, wiedzą, kto ty kurde rządzi. Nie, no pies to jest pies, to jest piękne stworzenie, wiecie o co chodzi, ja lubię psy, ale uwielbiam koty. Psy to są psy jednak, wiecie. Nie wiem, jak to powiedzieć. Koty mają swoje charaktery, wiecie, a psy mają swoje charaktery. Jak tak w domu ktoś ma dom jakiś tam jedno, wiecie, jednorodzinny, duży, hodować psa, to pewnie, pewnie. Nawet dwa psy, wiecie, czego nie, dziewczynę i chłopaka, żeby się dogadywały. Ale tak mówię, jak w bloku mieszkać i mieć psa jednego, wiecie, i ten pies ani z kim se pogadać nie ma, ani co, to... To ja nie lubię takiego, takich zwierząt, wiecie o co chodzi, tak traktować zwierząt tak, bo no pies to pies, a człowiek to człowiek. Różnica jest? No, przeogromna. Nie ma żadnego porównania człowieka do psa oczywiście, ale... Ale no, no, no i pies se lubi pogadać i człowiek se lubi pogadać, a no a ten pies z kim ma pogadać? Z właścicielem? No nie za bardzo, nie? Bo coś tam pies z właścicielem się dogadują na swój sposób.
No ale wie ta, no. Pies, tak szczerze mówiąc, to bez człowieka mu ciężko, cięż, ciężko przeżyć, a, a kot to jest kot. Kota weźmiesz drzwi otworzyć i iść w cholerę. I on tam se poradzi w życiu, on nie będzie musiał do ciebie przychodzić, żeby mu tam karmę kupywać czy coś. Nas z psami to już wygląda troszkę inaczej. Pies to jak dziecko, to trzeba po prostu w domu hodować, karmić i wszystko. A kot to kot, wypuścisz go, pójdzie, on sobie tam ptaka upoluje, i myszę, i robaka, i kogo tam, co tam jeszcze spożywają koty, nie wiem. <coughs> No i to jest ta różnica, nie? Że... No ale też jest różnica, jak masz jakiegoś tam persa se kupisz, nie? No to też jest różnica, no takiego persa to musisz w domu hodować, tak? A takiego domowego, no to wiadomo. No ale to ja mówię, jak się na wsi żyje, bo nawet jak masz takiego dachowca gdzieś tam, trzymasz go w domu, no to tak samo go musisz tak hodować, jak gdzieś na wczasy jedziesz czy coś, no to normalnie, że go nie wypuścisz i on se nie pójdzie w długą gdzieś tam, bo on przecież wróci do domu i będzie, i będzie, będzie, no wiadomo co będzie, no. Przyjdzie sąsiadka i powie, że kot męczony albo coś tam. Albo... Albo tam coś innego wymyśli, albo, albo jeszcze wam kota zawiną. No różnie to bywa, nie? Także tak to ze zwierzakami jest. Attenzione, strada devastata, strada deformata, attenzione, attenzione. Lecimy dalej, stoimy, stoimy i lecimy przez tunele. Powiem wam, trusiaki, że zaczynam normalnie tracić cierpliwość do tych makaroniarzy. Bez kitu zaczynam tracić cierpliwość do tych makaroniarzy. Żeby czekać tak długo z czerwonym światem, bo przez tunele musisz jechać? No coś tutaj jest nie halo. I oni myślą, że to paliwo to się tak za darmo dostaje. Z sakiewki ktoś tam przynosi, daje, wiecie o co chodzi. Tak jak Ząbkowska, nie? Tak jak, to, tak jak ona, nie? Ona się nie patrzy na pieniądze, na nic. A jak dostaje od państwa, a państwo to my. Każdy musi tyrać, płacić. Ona, słuchaj, ta robi popylinę. Przyjeżdża paliwo skubnie tam, paliwo skubnie tam. Z ręciny jej pozawijają, słuchaj, ta tyle. <laughs> Naprawdę. I ona myśli, że ona będzie wnioski pisała, to będą umarzali wszystko. A tu nie ma. Przyszła zmiana. Szpak wydymał bociana. Tak to działa teraz.
No i stoi sobie stary gąsior, słuchaj, to na środku drogi. Tam pusto. Tam pusto. A ja co? A no to. Gumę złapałem, słuchaj to. Gumę złapałem i wcale się nie dziwię, że gumę złapałem. Zaraz to zobaczę. Patrzcie, co ja... Co się z oponami stało, czajta? I patrz na jak felgę zgięło. Porażka, co? Nie wiem, co robić. Będę musiał do wulkanizatora jechać, żeby ją wyprostować albo coś, nie wiem. Śruby wszystkie poszły ładnie. Tam zapasówkę mam na górze, także zakładam ją. Tylne są w porządku, tylko boję się jeszcze o tamtą drugą z drugiej strony. Żeby tamta nie pizła. Bo różnie to może być. Ale kwas. <coughs> No nic, dźwignę go. Zmienię to i po temacie, nie? Dobra, słuchaj ta. Kółko zrobione. Ale cholernie mało powietrza, muszę jechać szybko na stację i tego napompować koło, a tamte będzie trzeba wulkanizatora szukać i, i dziurę zrobić. I normalnie, słuchaj ta, szukam dziury, gdzie ta dziura? No i nie ma tej dziury. To ja nie wiem, gdzie ja to przebiłem. Bez kitu. Jest pedo z wulkanizatora, bo i tak muszę zapasówkę jedną zawsze mieć, nie? To się to zrobi, wyprostuję tą felgę. Ja to muszę mieć, słuchaj, ta pecha, jak się wpakować w zaspę, to w szczerym śniegu, w szczerym lesie. Słuchaj, ta, no w takim lesie, że żywej duszy nie było. Musiałem dwieście metrów zaiwaniać, żeby szukać, słuchaj, ta pomocy. A teraz gumę złapałem w szczerym polu. Nie w mieście, a w szczerym polu. Na takiej, też na takiej górce, wiecie o co chodzi, co się z wioski do wioski jedzie. Normalnie jakieś nieporozumienie. A teraz szukam dużego C P N u, to go nie ma. I nie mam gdzie się, słuchaj, to napompować kółka. Jechać, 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 jadę, ale wiecie. No nie, no nie można tak jechać na tak mało powietrza, jak się ma, nie? Trzeba to napompować dwa i trzy bary i może wtedy będzie jakoś. Słuchaj, ta tutaj coś mam. O, nie wierzę, ludzie, na najbardziej znienawidzonym C P N-ie przeze mnie. Wiecie, co znalazłem? To znalazłem! Powietrze! Powietrze! Powietrze do mojego kółka! Bo ja już chyba jadę pięćdziesiąt kilometrów na takim flaku, czaita. Masakra, aż mi się te koło nagrzewa, ja nie mogę jechać tak. Dobra, pompujemy. Eku, dzięki wielkie, pompeczko, dzięki wielkie. Dzięki wielkie, że cię znalazłem. pięćdziesiąt kilometrów jadłem, jechałem. Na taki fajnie z sercem pod gardłem, żeby mi tylko opona nie poszła. Pompeczko, dziękuję ci, że tutaj jesteś. Na moim najbardziej znienawidzonym C P N-ie w Italii.
Jadę, słuchaj, tak gdzieś po... porządzić. Zresztą muszę jechać tą kurde oponę naprawić, słuchaj, ta, bo tą gumę złapałem. No i nie jest dobrze, muszę to naprawić, ta felga jest trochę skrzywiona. Także działamy, zobaczymy co, co ogarnę. Wulkanizatora już mam. Ty no nie wierzę, ludzie. Znalazłem jednego wulkanologa i jeszcze, słuchaj, ta zamknięty. Dopiero drugiego pierwszego mi, słuchaj, ta otworzy. No nie wierzę, nie wierzę, ludzie, nie wierzę, nie wierzę. Ty no ale jak tutaj się wkurzyć nie można, słuchaj ta. Jednego mechanika znalazłem, żeby mi tą felgę prze, przełożył do opony, słuchaj ta. Ja wczoraj pizłem e, typowi, słuchaj ta, dwie opony, ale w taki sposób, że po prostu ma je, wiecie. Ktoś tam przyjechał i ma je się do, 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 do pozbycia, nie? No i tam sobie przeszukałem, słuchaj ta, i na szybko wziąłem jakieś dwie takie same bieżnikowane, nie? Ale są do wywalenia, także pomogłem gościowi, żeby się, słuchajcie, pozbył i nie musiał płacić to. Póki co te używki sobie od niego wezmę. No i co? I muszę to założyć i w końcu, kurde, nie mogę bez zapasówki jeździć, bo wiem, że ta druga też to jest kwestia czasu, kiedy piźnie. Ogólnie to, słuchaj, ta za Eurospinem latam, albo za, kon za Kondadem. Coś tutaj wolę we Włoszech kupić taniej niż tam we Francji, w Monako, bo tam jest tylko kasyno shop. No i tam są trochę gigantyczne ceny, tak wam powiem. A tutaj zawsze jest taniej, wiecie o co chodzi? No a coś tego sklepu znaleźć nie mogę. Tutaj lesery jeszcze mandarynek nie pozbierały z tamtego roku. Ja pierdyle, ludzie, jakie tutaj są korki! Jakie tutaj są korki, wy nie macie pojęcia, jakie tu są korki. Ja spierdylam z tych Włoch, z tych dziurawych dróg. Jadę do Francji, na jeszcze bardziej dziurawe. Nie wiem, po prostu nie umiem się połapać, słuchaj tam. Jestem w gorącym szoku, naprawdę. Takie korki, żeby tutaj było paliwo za pięć euro. Te same korki by tutaj były, przysięgam, te same. A wulkanizatora nie załatwiłem, nic nie załatwiłem. A bez zapasowego koła nigdzie do Polski nie wrócę. Albo to załatwię, albo nie, ale załatwię na pewno. Spoko. Mam dwie oponki typowi, wiadomo co zrobiłem, wiadomo co jest. Chciałem się ich pozbyć, to, to może mi lepiej je dał, nie? Ale są dwie zimóweczki fajne. Powiem wam, że wjechać do tego Monako z tej strony to jest w ogóle jakaś wielka porażka, nie? Bez kitu, rura zapchana już chyba pół godziny, ej. Jadę, jadę, dojechać nie mogę. Ale ogólnie załatwiłem te opony. Mam te zimóweczki dwie, słuchaj ta. Eee, zapakowane. No i gitara jest. Zadowolony jestem, słuchaj ta. Z tych zimóweczek. Można jechać dalej. Bo tamte poprzednie to po prostu je przejarałem już. I tą jedną tak wjechałem, że tą po prostu felgę, ta felga mi pękła, czajcie? Tak wjechałem gdzieś tam u tych włoskich makaroniarzy, słuchaj, tak gdzie najgorsze drogi w całym świecie chyba są. No i co? Tak by to wyglądało, słuchaj ta.
Haha, patrz ta, co się stało, słuchaj ta. Ja z Niunią jeżdżę, patrz ta, jakie mamy chodniczki do jeżdżenia. Szuszus i słuchaj ta, patrz ta. To co wyczerpali morzu, ile lądu. I te wieżowce, takie mini wieżowce, że to można nazwać, słuchaj, ta już pobudowali. Także zarąbiście, słuchaj, ta budowa zakończona prawie. Ale jeszcze zobaczymy w innych miejscach, jak to wygląda. Także lecimy dalej, słuchaj, ta, ale no to musiałem akurat nagrać, bo to jest nowość. To jest nowość. Zarąbiście tutaj zrobili. Tak to wygląda z tej perspektywy. Tutaj jeszcze niedobudowane. Nie no, tą budowę co zrobili, to piękna sprawa. Słuchaj, to nie wiem co tam się dzieje, czy tam czasami jakiegoś pożaru nie ma. Patrz to co tam się dzieje. Jakaś dziwna łuna taka. Szajta, co się tam dzieje? Czy tam jakiegoś pożaru nie ma albo co? Szok. Grubo. O co to chodzi, słuchaj, to patrz to jakie wesołe miasteczko. Tak się bawi burżuazja, proletariacie, łączmy się. To ja się pytam, a po co ta zabawka się kręci, jak tam prawie ludzi nie ma? <coughs> Sorry. Polatamy, zobaczymy, tam było jakieś fajne jedno Lamborghini. To jest ładne. Ten Rolls Royce'ik też niczego sobie. I tutaj maszyna burżuazji. Piękny Rolls Royce'ik.
Stary, poczciwy Rolls Royce'ik. Także tak się bawi burżuazja. A ja se spędzam święta tutaj. I nie Happy New Year. Idę tam, słuchaj, tam na dół zejdę. Tam, gdzie te palmy takie są oświetlone. Zobaczymy, co tam będzie ciekawego. Patrzcie. Patrzcie, jaka tam jest dżaga. W długich włosach, widzicie to? Kurde, nie zaostrza. Nie wiem czemu, taka śliczna. Ale śliczna lala. Zakamarki Monte Carlo. Tak to wygląda. Queens Denver. Patrz to na te drzewo. Co to za gatunek? Tam jest podobne. Elegancko. Mandacik piszą, mandacik piszą temu żółtemu. Żółty lotusik dostał mandacik. Coś tam pojechało. Ponoć Audi R sześć. A powiem wam, nie ma jakichś fajnych samochodów. Myślę, że będzie coś lepszego, ale słabo. Chyba na święta polecieli. Na narty.
Taka Tesla tak się otwiera. Ciekawie to wygląda, co? Ta rybka przyjechała po burżuazję. Co na plaży? Stare snoby. I nic więcej, słuchaj ta. Tam też spokój, cisza. Nie ma ładnego słoneczka, to i materiał taki zacieniony wychodzi. Ogólnie to grzejemy tam. Muszę do Carrefoura jechać. O, to jest maszyna marzeń, słuchaj ta. Maybach. To jest... Jakby miał w cholerę hajsu, to bym sobie na pewno takie kupił. Bankowo. Centrum komercjale. Muszę tak zjechać, słuchaj, ta windą na dół, bo tam schody nawaliłem. Unia, słuchaj, ta stoi i nikt mi jej nie ukradł. Welcome in Monaco. Princess Grace. A ja znowu, słuchaj, ta, takiego orła wywinęłem, że łosynowo. Niunia, tatuś musi cię na chwilkę zostawić, bo musi polecić trochę tematy poogarnia, a potem wróci po ciebie.
Nie wiem, czy to można nazwać, słuchaj, ta świątecznie. Tutaj wygląda jak w jakimś innym świecie, słuchaj ta. Tymi światełkami tutaj porobione, tak? Jakby inny świat w ogóle, co nie? Jazda. Właśnie bawi burżuazja, słuchaj ta. Tutaj to się dzieje w Sylwestra. Hello. Ty, wracam właśnie z tego Sylwestra. Tam spod kasyna i patrzcie, co się dzieje. Szauma. Tak zakorkowane miasto, że to ja pierdykle. Ale ja z Niunią jestem. Niunia moja wierna suczka.